Życie jest sztuką wyboru. Możesz żyć tak, albo tak. Dzień dobry, kochane ludziska. Z drugiej strony ekranu mamy publiczność dwóch młodych, sympatycznych ziom ziomali. Jak macie na imię?
Igor.
Igor i Mateusz. O, ja mam na drugi Mateusz. Mateusz w ogóle jest święty od e, alkoholików. Nie wiem, czy wiecie, przypadek, nie sądzę.
Nie ma przypadku.
<laughs> Nie ma, nie ma przypadków. E, dzisiaj na początku tej czołówki nagrałem no właśnie, że życie jest sztuką wyboru. Tylko nauczono nas, że w ogóle ten wybór ma jakiekolwiek znaczenie. To jest coś fajnego. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o, o swoich myślach i z, właśnie siedzi obok mnie Łukasz i kto obserwuje mój fanpage, to wie, kto jest Łukasz, a kto nie obserwuje, to niech sobie poobserwuje i będzie wiedział, kim jest Łukasz.
Dokładnie.
E, wstawię link, wstawię link też e, do Łukasza. Albo nie, zrobimy inaczej. Wiem, jak zrobimy, a to ci powiem, to ci powiem na koniec. Nagramy, nagramy pierwszą część u mnie, a druga część będzie u ciebie. Jak ktoś będzie chciał, to widziałem, to spapugowałem, bo to jest fajna, fajna rzecz. Łukasz też ma konto na YouTubie, ma też swój fanpage. Okej, no to jak ktoś już trochę obserwuje mój fanpage i mój YouTube, to tak, Łukasz jest ten, ta osoba, co, co pewien czas mówi, że jestem <laughs> kawał gnoja. Tak, to jest Łukasz. I teraz wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, co ja najbardziej, Łukasz, już sobie w tym lubię, to że <laughs> ludzie mają na to niezgodę. Ludzie mają niezgodę na to, że na przykład podejrzewam, że dzisiaj dużo też ludzi będzie miało na to niezgodę, że my dzisiaj razem siedzimy. Po pierwsze sobie tutaj razem nagrywamy film. Jesteśmy razem, że dzisiaj razem możemy coś zrobić. Ktoś powiedział, kurwa, jak ty możesz z takim kolesiem dzisiaj być, albo na odwrót, bo to działa, bo to, żeby było jasne, że nie działa tylko w jedną stronę. To jest tylko, że ja występuję jako ten dobry, bo oczywiście e, ten chuj mnie tak nazwał. <laughs> Nie słyszeliście tego, nie? No dobrze. <laughs> Ten, ten człowiek <laughs> mnie tak nazwał, więc inni też mogą mieć tak...
No wiele było określeń.
No, wiele określeń to jest tak naprawdę z dwóch stron, bo to wynika z jakichś tam lęków, ale ja chciałem powiedzieć, że ludzie mają coś takiego, że mają po prostu niezgodę na to, że ja się dzisiaj zadaję na przykład z Łukaszem, ale to jest też w drugą stronę, że na przykład ludzie mają niezgodę, że ty się zadajesz z wujkiem, z wujkiem Poradą, nie?
I ja zadaję się z sobą, nie?
Bo jak możesz się z tym debilem zadawać? I to było takie fajne, jak, jak Łukasz, bo Łukasz ma teraz zajawkę na podróże, na takie e, zajebiste podróże, które chciałem zawsze podróżować, czyli po prostu bierze, e, bierze plecak i sobie podróżuje po, po, po świecie. W sumie nawet nie wie gdzie, bo może jutro pojedzie do Niemiec, może do Hiszpanii, do Skandynawii albo do Azji, no, nie, nie wiadomo tak naprawdę.
Nie wiem.
Jak będziecie chcieli wesprzeć, tak Łukasz, jak Łukasz będzie robił jakąś tam zbiórkę na wsparcie i będziecie chcieli poobserwować Łukasza, to, to, to serdecznie zapraszam. Ale powracając do tego głównego tego wątku, że Ludzie mają po prostu niezgodę i tak na przykład, jeszcze zanim pogadam, bo jestem straszną gadułą, to jest coś takiego, że jak ktoś zobaczył, że Łukasz zaczął, nie wiem, pisać u mnie na fanpage'u, udostępniać jakieś rzeczy ode mnie i vice versa, ja zacząłem pisać Łukasza, to ludzie mieli na to niezgodę i powiedzieli, bo ja wpłaciłem, Łukasz miał taką zbiórkę, jak teraz jechał, no, był we Francji, miał zbiórkę na tą podróż, no i wpłaciłem mu pięćdziesiąt, wpłaciłem mu pięćdziesiąt złotych, wpłaciłem, bo <laughs> powiedziałem mojej żonie, wpłaćmy mu, czym dalej, tym lepiej. <laughs> I to jest zajebiste, zajebiste.
To było dobre. Dobre.
No niestety wrócił, no co zrobisz, Bóg tak chciał.
No.
E, ale i na przykład ktoś powiedział, i ta jakaś tam pani albo pan, już nie pamiętam, chciał, Łukasz sprzedał się za pięćdziesiąt złotych. <laughs>
Jestem tani.
Także spoko, jeśli chcecie, żeby się Łukasz sprzedał, to wystarczy wsadzać mu pięćdziesiąt złotych na następną podróż. Ale całkiem tak jak ja odpisałem tej pani, ale jaki to jest problem, bo przede wszystkim, co jest najważniejsze, Łukasz, jeśli jedyną osobą, która mogłaby się obrażać i mieć niezgodę, no to jestem ja, a nie ta pani albo ten pan.
Tak.
Bo przecież to w ogóle ich nie dotyczy, ja tych w ogóle po pierwsze ludzi nie znam. Ja dzisiaj troszeczkę inaczej żyję. Jak ja, ja dzisiaj żyję? Żyję tak, że wiem, że życie z moją niezgodą w mojej głowie e, nie służy Łukaszowi, tamtej pani, czy tylko mi, bo ja będę miał zrypany dzień. Ja nie będę mógł normalnie rozmawiać z Łukaszem, nie będę mógł normalnie rozmawiać z moją żoną, nie będę mógł roz-, rozmawiać z Mateuszem i z tym drugim, którego imienia zapomniałem.
Z samym sobą.
No, z samym sobą, o, dzięki, właśnie z samym sobą. I jaki mądry się zrobił, kurde, na tych podróżach. Podróże po prostu kształcą. Dobra, kochani, to będzie pierwsza część, która jest u mnie na kanale. Jeśli chcecie zobaczyć dalszą bajerę, to dalsza bajera będzie u Łukasza na, na fanpage'u. Ja wsta-, fu, na fanpage'u, wróć, na, na YouTube wstawię po prostu link na, na tą rozmowę, wstawimy te dwa filmy u mnie i u Łukasza. Hej!
Jo.